Aleksandra Mieczyńska, pięknie się kłaniam. Dziś w studiu ze mną ksiądz Mariusz Bakalarz, rzecznik archidiecezji częstochowskiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Troszkę wcześniej niż zwykle, ale to chyba tylko dlatego, żebyśmy się zdążyli przygotować do wieczornych uroczystości dzisiaj.
I tak bywa, że czasami trzeba troszeczkę poprzesuwać różne ważne sprawy i te najważniejsze, jak spotkanie na antenie Radia Fiat, bo po prostu dziś dzień bardzo intensywny.
Dzień bardzo intensywny trochę. Mówiliśmy o tym tydzień temu. Dzisiaj przypominamy dziś święto Ofiarowania Pańskiego. To po pierwsze, Dzień Życia Konsekrowanego to po drugie i dzisiaj rocznica ingresu, 12. rocznica ingresu arcybiskupa Wacława Depo do Bazyliki Archikatedralnej. Powiedziałam po pierwsze, po drugie, po trzecie, ale nie wiem, czy tutaj <laughs> jakoś to punktować, czy po prostu wszystko ważne.
Wszystkie te okoliczności łączą się w tej jednej dacie i wszystkie w jakiś sposób się wzajemnie dopełniają. Przede wszystkim to święto Ofiarowania Pańskiego, u nas zwane świętem Matki Bożej Gromnicznej, bo takim atrybutem, który jakoś nieodłącznie kojarzy nam się z tym dniem, jest właśnie świeca, świeca gromniczna. I może o niej chwilę, bo dziś może rzadziej już widzimy gdzieś tam świece gromniczne, rzadziej nam może towarzyszą w codzienności. Kiedyś no, sama nazwa gromnica, no to prowadziła bardzo, bardzo oczywisty sposób do gromów, czyli do piorunów. Dzisiaj może mniej się boimy burz, zwłaszcza w miastach. Dzisiaj mamy piorunochrony od gromniki, tam takie instalacje i może dziś burze nie powodują takiego lęku jak kiedyś, kiedy mogły powodować pożary, a pożary nieraz trawiły całe miejscowości. Stąd, kiedy burze były na niebie, no to ludzie zapalali świece gromniczne. To był taki wyraz prośby o opiekę Matki Bożej. Absolutnie nie jakiś zabobon, bo to nie możemy traktować nigdy magicznie takich rzeczy, ale w jakieś takie wezwanie. Wiele, wiele osób także, to są takie piękne świadectwa, świecę gromniczną zapalało nie tylko kiedy były burze na niebie, ale i kiedy były burze na ziemi, kiedy był jakiś niepokój, wojna, ale też czasami nawet jakieś trudne sytuacje osobiste, rodzinne, kłótnie, spory. Wtedy też zapalali świecę gromniczną, prosząc, aby Maria wyjednała uspokojenie tych burz międzyludzkich.
Dziś też pewnie rzadziej gromnice towarzyszą tym, którzy odchodzą. Dziś znacznie mniej osób odchodzi już w domu, częściej w szpitalach czy w hospicjach. A pięknym zwyczajem przez wieki było to, że świecę gromniczną, zapaloną świecę wkładało się w dłonie konającego, aby to światło Chrystusa prowadziło go do światłości wiecznej.
Dziś idąc do kościoła zabierzmy ze sobą świecę.
Tak, dziś błogosławi się te świece. One nie muszą być nowe, to często są świece, które widać, że mają już swoje lata i już służą pięknie wielu. Nie bez powodu też tego dnia te świece się błogosławi, bo świeca jest symbolem ofiary. Świeca, żeby mogła spełniać swoje zadanie, czyli żeby mogła się palić, żeby mogła dawać światło, musi się spalać. No nie da się tak, żeby świecę mieć, żeby się cieszyć jej płomieniem i żeby ona się nie spalała. Zatem jest to symbol ofiary, którą Maryja czyni z siebie, żeby z niej mogło się to światło począć, żeby światłość świata, bo tak pięknie Chrystusa nazywa się i w liturgii, i w Piśmie Świętym, żeby ta światłość mogła się rozpalić, ona uczyniła ze swojego życia ofiarę. Zatem też ten symbol taki może nieoczywisty, ale piękny dziś nam towarzyszy.
I może nie ma ogromnego znaczenia, jaką świecę przyniesiemy. Czy jest to świeca, która nam towarzyszy od pierwszej Komunii Świętej na przykład, albo od chrztu, czy będą to, bo to też widziałam w dłoniach niektórych sióstr czy zakonnych tego dnia, takie maleńkie, cieniutkie, tak zwane ofirki, takie cieniutkie świeczki. Więc tak naprawdę chodzi o to światło, o spalanie, o symbol.
Tak, to istotą jest sam znak. W liturgii mamy mnóstwo znaków, o nich nieraz tutaj mówiliśmy. Znaki, które nas prowadzą do innej rzeczywistości. Choćby obrazy, wizerunki, też one nie są najważniejsze same w sobie, ale prowadzą nasze zmysłowe postrzeganie do czegoś więcej, do czegoś dalej, do czegoś głębiej. Podobnie jest ze świecą. Nie bez powodu świec używamy także w liturgii. No, dziś może częściej tam gdzieś się pojawiają takie plastikowe, bo wygodniejsze, bo praktyczniejsze, ale najpiękniej, kiedy to są świece prawdziwe, takie spalające się. One kiedyś rzeczywiście miały taki swój bardzo prozaiczny i praktyczny aspekt, że oświetlały. Dziś oświetlenie mamy już elektryczne i nawet lepsze, ale znak świec pozostał, zapala się na ołtarzu, żeby znów też przypomnieć o tej ofierze, o tym aspekcie ofiary, że nie ma owocu światła bez ofiary. To piękny zwyczaj, pamiętajmy o świecach gromnicznych. Oczywiście, jak wspomniałem, nie możemy traktować ich ani w sposób jakiś magiczny czy zabobonny, to tak nie jest. One są jakimś symbolem, który ma nam przypomnieć Maryję, która siebie ofiaruje, Chrystusa, który jako światłość świata przychodzi. Usłyszymy dzisiaj w liturgii słowa Symeona, który mówi, że przychodzi światłość na oświecenie Izraela. No właśnie to jest to światło, które zabłysło, ale nie zabłysłoby, gdyby pewna dziewczyna w Nazarecie nie powiedziała Panu Bogu: oto ja, służebnica Pańska.
I z taką myślą dziś przeżywajmy ten dzień. Spotkajmy się wieczorem o 18:00 na Eucharystii. Jeżeli tylko możecie, to przyjdźcie do katedry. Tam się spotykamy jako Kościół Częstochowski. No i to też będzie, to jest Dzień Życia Konsekrowanego, więc z reguły przeważnie są siostry zakonne, są bracia zakonnicy także tego dnia razem z pasterzem diecezji w katedrze.
Są ci wszyscy, którzy, jak to pięknie mówimy, żyją radami ewangelicznymi w różnych formach, właśnie wspomnianych przez panią redaktor i siostry zakonne, i bracia zakonni, różne formy też życia zakonnego, to nieraz tutaj wspominaliśmy, że to jest dość złożone, no ale tu już widzę tę radość w oczach pani redaktor, że to jest proste, tylko troszkę skomplikowane. Ale to jeszcze pewnie przyjdzie czas, żebyśmy kiedyś może o tym opowiedzieli i przypomnieli, jak bogata jest ta rzeczywistość. Nam się wydaje, że to są zakonnicy i tyle, ale to jest rzeczywistość przeogromna i bardzo bogata różnych form życia poświęconego Panu Bogu. I to zarówno gdzieś tam za murami klasztoru klauzurowego, ale też i pośród nas, i to też osób, które możemy mijać na ulicy, a czasami nawet możemy spotykać w różnych instytucjach, nie wiedząc, że są to osoby konsekrowane, które życie swoje dały Panu Bogu.
Tak, bo nie mają tego znaku, którym jest habit na przykład. Mhm.
Na przykład, więc, ale pewnie i tak jest, więc to jest ogromne bogactwo Kościoła, tych, którzy tego dnia mają też swoje święto.
Tak też może być. Mhm.
I pamiętajmy też o nich, jeśli znamy takie osoby, może warto jakieś dobre słowo, nawet jakiś SMS z modlitwą, a i przede wszystkim modlitwę i też wdzięczność, bo to jest takie wielkie zaplecze Kościoła, tych ludzi, którzy nie tylko, że tak powiem, robią dobrą robotę w różnych swoich zakątkach, ale też i modlą się. No, na przykład klasztory klauzurowe, o których dzisiaj szczególnie myślimy i które dziś wspieramy. To jest takie ogromna, ogromna armia tych, którzy pozornie nic nie robią. No bo cóż tam robią w tych klasztorach? No modlą się, ale może ten świat jeszcze dzięki nim istnieje.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę. Ksiądz Mariusz Bakalarz, rzecznik archidiecezji częstochowskiej, jak prawie, prawie co tydzień komentował życie częstochowskiego kościoła. Pięknie dziękuję.
Z Panem Bogiem.